Siemanko, z tej strony Patryk Blonkowski z kanału Od Zera do Programisty. W ostatnim filmiku pojawiły się problemy związane z dźwiękiem, ponieważ filmik okazał się zbyt cichy. Wynika to z tego, że swój filmik, gotowy filmik, testowałem tylko i wyłącznie na słuchawkach komputerowych, co w moim przypadku na pięćdziesiąt procent głośności dawało bardzo dobry efekt. Jednak później okazało się, że filmik ten na głośnikach z komputera lub z telefonu po prostu jest zbyt cichy. Dlatego chciałem Was bardzo za to przeprosić. Jest to nauczka dla mnie na przyszłość, żeby taki filmik testować na słuchawkach z telefonu, na głośnikach komputera oraz na głośnikach z telefonu. Temat dzisiejszego odcinka: jak pobrać Java. Żeby móc w ogóle cokolwiek programować w Javie, najpierw wypadałoby ją mieć na swoim komputerze. Żeby ją pobrać, e, trzeba zacząć od tego, żeby sprawdzić, jaki posiadamy system operacyjny. Ponieważ są różne wersje Java e, i te różne wersje odpowiadają różnym wersjom systemów operacyjnych. Także potrzebujesz znaleźć na swoim komputerze takie oto informacje. Jeśli wiesz, jak to zrobić, możesz przewinąć filmik o minutę czterdzieści osiem sekund. Natomiast jeśli nie wiesz, to posłuchaj dalej. Istnieje kilka sposobów na sprawdzenie, ilu bitową wersję systemu posiadamy. Ja w tym krótkim poradniku pokażę dwa takie sposoby. Pierwszy z nich. Klikamy na mój komputer. Następnie na białym polu klikamy prawym przyciskiem myszy oraz przycisk właściwości. W tym okienku mamy pokazane informacje o naszym systemie, a tutaj jest taka informacja typ systemu i w moim przypadku sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny. Takiej właśnie informacji potrzebujemy. Drugim sposobem jest wyszukanie poprzez panel sterowania. To znaczy wpisujemy sobie panel sterowania, następnie system i zabezpieczenia, system i tym oto sposobem znowu ukazał nam się ten sam ekran, co już przed chwilą.
Jeśli nadal masz problem i nie wiesz, jaki system operacyjny posiadasz, możesz poszukać na własną rękę informacji na YouTube. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób, wystarczy wpisać ilu bitowy mam system. Proszę bardzo, podpowiada się. Przeglądamy poradniki, szukamy informacji i znajdujemy. Ewentualnie, jeśli już naprawdę masz problem i nie wiesz, co dalej robić, poproś o pomoc kolegę lub koleżankę. Kolejnym krokiem jest pobranie J D K. Wpisujemy sobie w Google J D K, Enter. Po prawej stronie Wikipedia nam podpowiada, J D K to Java Development Kit, czyli darmowe oprogramowanie udostępniające środowisko niezbędne do programowania w języku Java. Ja posiadam Java w wersji osiem, czyli klikamy sobie tutaj. Następnie zjeżdżamy na dół i wybieramy odpowiadającą dla nas wersję systemu, czyli w moim przypadku Windows X sześćdziesiąt cztery. Klikamy pobierz. Gdy już zainstalujemy pobrany plik, w następnym kroku trzeba będzie dodać zmienne środowiskowe. Żeby to zrobić, trzeba wejść w folder, w którym zainstalowaliśmy nasze J D K, czyli w moim przypadku mój komputer, dysk C, Java, Java, J D K, folder bin. Następnie kopiujemy sobie ścieżkę do tego folderu. Prawy, kopiuj. Przechodzimy tutaj na ten komputer, prawy przycisk myszy, właściwości. Następnie tutaj po lewej zaawansowane ustawienia systemu, zmienne środowiskowe. Szukamy na dole zmiennej path, edytuj i następnie tutaj w tym miejscu po średniku wklejamy nasz, naszą ścieżkę. Czyli tak jak ja mam tutaj, jest średnik, następnie C dwukropek Java, Java, J D K jeden osiem ukośnik bin. To jest ścieżka tego pliku. Klikamy OK, OK, OK.
Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy Java jest widoczna w naszym komputerze. Aby to zrobić, klikamy polecenie uruchom, następnie wpisujemy C M D i w wierszu poleceń wpisujemy Java, J A V A oraz Java C i J A V A C. Jeżeli mamy tego typu wyniki, to wszystko jest w porządku. A teraz pokażę, jak to nie powinno wyglądać. Następnie pobieramy IntelliJ IDEA. I T L J IntelliJ IDEA, komercyjne zintegrowane środowisko programistyczne dla Java. W skrócie mówiąc, jest to program do pisania programów. Kiedyś słyszałem o tym, że programy można pisać również w notatniku, ale jest to temat na osobny odcinek. Także klikamy tutaj pobierz, następnie wybieramy darmową wersję, pobierz i pobieramy. Gdy już mamy wszystkie narzędzia, napiszemy swój pierwszy program w Javie. Otwieramy nasz program IntelliJ IDEA. Przyjęło się w programowaniu, że jako pierwszy program pisze się Hello World. Create New Project, projekt S D K. Tutaj mamy możliwość wyboru wersji Java, z której będziemy korzystać. W moim przypadku jeden osiem. Next, next, project name, pierwszy program, finish. Żeby stworzyć program w Javie, trzeba tutaj z drzewka po lewej stronie wybrać tak. Rozwijamy pierwszy program, następnie prawy przycisk myszy na S R C, tworzymy New Java Class, czyli nową klasę Java, wpisujemy pierwszy program, Utworzyło nam publiczną klasę o nazwie pierwszy program. Następnie używam skrótu klawiszowego, wpisuję main. Podpowiada mi się nazwa głównej metody main. Następnie znów używam skrótu klawiszowego sout. System out println, czyli instrukcja, która wyświetla nam tekst na ekranie konsoli. Dodajemy cudzysłów, wpisujemy tekst w cudzysłowie. Następnie prawy przycisk myszy, run. Czekamy, czekamy. I proszę bardzo, mamy wynik Hello World. Process finished with exit code zero. Czyli wszystko elegancko się zainstalowało. Nasz pierwszy program został uruchomiony. Ok, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, dodać komentarz oraz udostępnić to wideo znajomemu. Do zobaczyska, do następnego. Cześć!